Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak w prosty sposób usztywnić len w domu. Przedstawię Wam dwa sprawdzone przepisy, które pozwala Wam uzyskać idealny efekt. Niezależnie od tego, czy chcecie usztywnić obrus, serwetkę czy ubranie, ten film Wam w tym pomoże. Zapraszam do oglądania. Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak krochmalić pranie w domu, zarówno w pralce, jak i ręcznie. Krochmalenie to świetny sposób na usztywnienie tkanin, nadanie im eleganckiego wyglądu i ułatwienie prasowania. Istnieją dwa główne sposoby krochmalenia, w pralce i ręcznie. Przygotowanie roztworu krochmalu. Wymieszaj dwie łyski stołowe skrobi kukurydzianej z jednej szklanka zimnej wody. Następnie dodaj cztery szklanki wrzącej wody i mieszaj, a skrobia całkowicie się rozpuści. Dodanie roztworu do prania. Wlej roztwór krochmalu do dozownika na płyn do płukania w pralce. Ustawienie programu prania. Wybierz program do delikatnych tkanin lub program do płukania. Suszenie. Po zakończeniu prania wyjmij ubrania z pralki i rozwies je do wyschnięcia. Przygotowanie roztworu krochmalu. Wymieszaj jednego łyskę stołowa skrobi kukurydzianej z jedna druga szklanki zimnej wody. Następnie dodaj dwie szklanki wrzącej wody i mieszaj, a skrobia całkowicie się rozpuści. Moczenie ubrań. Zanurz ubrania w roztworze krochmalu na trzydzieści minut. Wyciskanie. Wyciśnij nadmiar roztworu z ubrań. Suszenie. Rozwies ubrania do wyschnięcia. Do krochmalenia najlepiej używać skrobi kukurydzianej, ponieważ nie pozostawia ona żółtych plam. Im więcej skrobi użyjesz, tym bardziej usztywnisz tkaninę. Nie krochmal ubrań wykonanych z delikatnych tkanin, takich jak jedwab lub wełna. Po wyschnięciu ubrań możesz je wyprasować, aby uzyskać jeszcze lepszy efekt. Aby uzyskać bardziej błyszczący efekt, dodaj do roztworu krochmalu kilka kropli gliceryny. Aby zapobiec powstawaniu plam, dodaj do roztworu krochmalu kilka kropli octu. Jeśli chcesz, aby ubrania paczniały świeżo, dodaj do roztworu krochmalu kilka kropli olejku eterycznego. Krochmalenie to prosty i skuteczny sposób na usztywnienie tkanin i nadanie im eleganckiego wyglądu. Wypróbuj jedna z przedstawionych metod i przekonaj się sam. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. W komentarzach możesz podzielić się swoimi doświadczeniami z krochmaleniem. Po co krochmalić pranie? Krochmalenie to tradycyjna metoda usztywniania i wygładzania tkanin, która nadaje im elegancki wygląd i ułatwia prasowanie. Krochmalone ubrania są mniej podatne na gniecenie i zabrudzenia, a także lepiej zachowują swój kształt. Podstawowe zasady i zalecenia przed krochmaleniem: upewnij się, że ubrania są czyste i suche. Wybierz odpowiedni rodzaj krochmalu do rodzaju tkaniny. Nie krochmal ubrań z delikatnych materiałów, takich jak jedwab czy wełna. Nie krochmal ubrań z plamami, ponieważ krochmal może utrwalić plamy.
Jak przygotować roztwór do krochmalenia? Istnieją trzy rodzaje roztworów do krochmalenia: łagodny, średni i nasycony. Roztwór łagodny: jeden łyska stołowa skrobi kukurydzianej, jeden litr wody. Roztwór o średniej twardości: dwie łyski stołowe skrobi kukurydzianej, jeden litr wody. Roztwór nasycony: trzy łyski stołowe skrobi kukurydzianej, jeden litr wody. Główne metody obróbki ręcznie. Przygotuj roztwór do krochmalenia. Zanurz ubrania w roztworze i dokładnie je namocz. Wyjmij ubrania z roztworu i wyciśnij nadmiar wody. Rozwies ubrania do wyschnięcia. W pralce automatycznej przygotuj roztwór do krochmalenia. Wlej roztwór do dożownika na płyn do płukania. Ustaw program prania z płukaniem. Po zakończeniu prania wyjmij ubrania z pralki i rozwies je do wyschnięcia. Jaki jest najlepszy sposób krochmalenia? Najlepszy sposób krochmalenia zależy od rodzaju tkaniny i osobistych preferencji. Ręczne krochmalenie pozwala na lepszą kontrolę nad procesem, ale jest bardziej czasochłonne. Krochmalenie w pralce automatycznej jest wygodniejsze, ale może nie być tak skuteczne. Inne preparaty do krochmalenia. Oprócz skrobi kukurydzianej można używać innych preparatów do krochmalenia, takich jak skrobia ziemniaczana, klej ryżowy, żelatyna. Krochmalenie ubrań czarnych i kolorowych. Do krochmalenia ubrań czarnych i kolorowych najlepiej używać specjalnego krochmalu do tkanin ciemnych. Zapobiegnie to powstawaniu białych plam na ubraniach. Krochmalenie i suszenie ubrań krochmalonych. Ubrania krochmalone należy suszyć na powietrzu, z dala od bezpośredniego światła słonecznego. Nie należy ich suszyć w suszarce bębnowej, ponieważ może to spowodować ich skurczenie się. Zamykanie krochmalenie to prosty i skuteczny sposób na usztywnienie i wygładzenie tkanin. Stosując się do powyższych wskazówek, możesz łatwo krochmalić pranie w domu i cieszyć się pięknymi, eleganckimi ubraniami.